Moskau, Moskau, na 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 na.
Co
O ho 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 ho, hej!
za dzban.
Na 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 na. O ho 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 ho, hej! Nie wiem.
Dobra, nie obgryzaj tych paznokci, już gramy.
Słoneczek jem.
<laughs> Dobra, 3,
No.
3, 4, start. Cześć nas bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Adex. Witam was w kolejnym odcinku z serii Dzień z życia Obywatela. Jest ze mną Creez.
Cześć.
No i co, jesteśmy na tartaku, bo chcę wam pokazać jeszcze szybko pewną nowość, która została dodana do serwera teraz niedawno, mianowicie questy. Co prawda miałem o tym nie mówić, ale widzę, że niektórzy po prostu olewają tych NPC-ów i nie wiem, czy oni nie wiedzą, jak to działa, czy coś, ale po prostu są dodane różne misje. Nie będziemy wam pokazywać, gdzie one dokładnie są. Jedynym takim miejscem, gdzie wam mogę powiedzieć, to jest tartak oraz kopalnia publiczna, jest na przykład praca drwal. Aktualnie jak na niego kliknę, no to pisze mi, że nie mam dostępnych misji, dlatego że już misję u niego wziąłem. Jak wpiszę sobie ukośnik Q, no to pojawi mi się tutaj, co muszę zrobić i w tym wypadku muszę dostarczyć mu po prostu drewno w ilości 256 sztuk. No i jest też praca na kopanie minerałów w kopalni, oprócz tego są jakieś fabularne misje, ktoś sobie tam właśnie kopie drewno, więc nie będziemy mu tu przeszkadzać. Plan na dzisiejszy odcinek jest jaki? Creez?
Magazyn, nie? Tak myślałem, co mamy robić. No magazyn chyba, nie?
No to tak czy nie?
No tak, tak.
No, to będziemy robić...
Chyba.
Co?
No nic, nic, nic.
No to będziemy robić chyba magazyn. Nie wiem, jak to nam wyjdzie jeszcze, bo nie mamy żadnego planu. Creez jest moim sąsiadem, można powiedzieć. Chodź w ogóle na działki, ja sobie pójdę na PH od razu. Ty też sobie wpisz PH, to cię tam teleportuję do siebie. Creez jest moim sąsiadem, on się wprowadził do mnie blisko tutaj. Znaczy nie do mnie się wprowadził, tylko blisko mnie. Bo tu jest działka moja, jak wiecie, a działka Creeza jest tutaj od razu, więc myślę, że będzie ciekawa seria, jak będziemy to dalej tam ciągnąć odcinkami, bo Creez zbuduje chatę obok mnie i może sobie jakieś tam pod ziemią te przejście zrobimy, co ty na to, z magazynu do magazynu na przykład, nie? I się dodamy do działek i ja będę mógł kraść wtedy itemy Creezowi.
A to nie.
<laughs> On będzie zbierał, a ja będę podchodził, będę kradł, nie?
To nie.
Albo na odwrót będzie, ja będę zbierał, on mi będzie tam, kurde, ten.
Podwijał te ity z tego. No ale plan jest taki, że żeby zrobić właśnie magazyn tutaj w tym miejscu. Teoretycznie już to wcześniej wykopałem, to jest troszeczkę za małe, nie wiem, czy tego nie będzie trzeba powiększyć. Myślę, że sama budowa magazynu to będzie chyba timelapse, wydaje mi się, nie? Bo tam samo to, bo to raczej zbyt długo zajmie.
No, to długo zajmie.
No, to nam pewnie zbyt długo zajmie, żeby to zrobić. Myślę, że timelapse to będzie fajna, fajna sprawa. Ja sobie timelapse'a ustawię, a Creez będzie budował. <laughs>
No dzięki.
Nie no, żartuję.
O nie, zachorowałem. Czekaj, zaraz wracam.
A ja nie. Kurde, no masz pecha, bo znaczy ja mam szczęście, bo na przykład ja nie zachorowałem, ale Kala mówi, że uleczy chyba, więc chyba nie musisz leczyć.
A już się tepłem, ja pierdzielę.
No, co tu się zmieniło? Zmieniło się tylko tyle, że po prostu doszły różna trawa doszła i ta trzcina cukrowa oraz takie małe jeziorko. Myślę, że to fajnie wygląda tutaj jak najbardziej. Fajnego klimaciku dodaje, zawsze nie jest tak pusto. Tu jeszcze coś się tam później ogarnie, jeśli chodzi o wnętrze domku, no to dalej jest surowy stan, jest pusto, po prostu dalej nie wykończyłem tego. Myślę, że najpierw funkcyjne rzeczy zrobimy, typu właśnie magazyn, gdzie będzie można trzymać wszystkie itemy, a potem dopiero będziemy sobie to wszystko dekorować. No i pewnie w przyszłości zrobimy też filmik o tym, jak Creez buduje domek, albo on sobie już zbuduje domek i wam po prostu pokaże, już na gotowo oprowadzimy.
Tak poza odcinkiem, no.
No, poza odcinkiem sobie tam kiedyś zbuduję domek i ja sobie po prostu pójdziemy do niego w odwiedziny i zobaczymy sobie, co on tam wykminił, nie? Więc to tyle fajnie, że Creez został moim sąsiadem tutaj, a my co? Chyba się bierzemy do roboty, nie?
No, tylko potrzebuję jakieś itemki na start.
Nie. No to ja ci zaraz tutaj dam wszystko, bo ja specjalnie
Kit start dopiero będę mógł za 6 miesięcy użyć.
byłem, słuchajcie, specjalnie na tartaku. Te wszystkie itemy to nic nie jest kompletnie z GM, a ja tutaj kopałem, pożyczyłem sobie siekierkę, w ogóle efektywność 5, Unbreaking 3 i Fortuna 3. Przecież nie wiem, po co Fortuna w siekierze, no ale pożyczyłem taką siekierę. Dobra, to się wytnie. <laughs> Dobra, także ja sobie tą siekierę tutaj zostawię, żeby... Ale to jakiś taki potężny lag był, gdzie ja jestem przez co? A może Kala leczyła wszystkich przez te choroby, nie wiem przez co. No dobra, nieważne. Także my się zabieramy już do robienia tego magazynu i zobaczymy sobie już się chyba na efekcie końcowym, wydaje mi się. Znaczy wy będziecie widzieć timelapse, a potem jeszcze sobie tutaj będziemy pogadamy chwilę i ogarniemy, nie?
Okej.
No, dobra, to ja robię cięcie, wy tego cięcia nawet nie zauważycie, będziecie mieli po prostu przyspieszone tempo i lecimy z budową.
A tylko staka ma, nie ma więcej?
Nie.
Czekaj, bo gościu dowód osobisty ode mnie chce, tajemniczy gościu. Policja mnie sprawdza. Kurde, my tu budujemy porządnie obywatela, nas policja sprawdza, nie? Kadet przyszedł.
Najgorsze jest to,
No.
że on jest taki dziwny. Patrz, jak on wygląda. Dziwny gościu.
<laughs> No tajemniczy w końcu, nie?
No w sumie tak.
Tajemniczy. <laughs> I gość jeszcze ma, nie? To mówi dziwny gościu. O, Patryk się chce tepnąć. No co on tak długo sprawdza ten dowód, no?
Datę ważności może sprawdza.
A wiesz, że mi się dzisiaj pomylili? O, Patryk do ciebie ten przyszedł z cegłami. Pana dowód jest źle wyrobiony. No jak to źle jest wyrobiony?
<laughs>
Jak to jest źle wyrobiony?
Masz, Adex.
No dobra, odpuścił mi. Co mi dałeś? Cegły?
Co?
Cegły mi dałeś? A no mam, dobra, no i zarąbiście.
Tak.
Dobra, to budujemy dalej, nie?
No dobra, słuchajcie, no to tyle budowy, co żeście widzieli, to już żeśmy, właściwie to 40 minut trwało, żeśmy 40 minut to ogarniali wszystko. Tutaj jeszcze jakieś małe handle były, jakieś tam, jeśli chodzi o komplikacje, to chyba tutaj policjant przyszedł, sprawdzał mi dowód, okazało się, że w ogóle no jeden z tych, jeden właśnie z, kto to mi to wyrabiał, MCKB mi wyrabiał i źle mi wyrobił dowód dwa razy, bo najpierw mi źle wyrobił z datą, bo mi wpisał tą samą datę ważności co utworzenia, a drugi raz mi napisał zły nick, bo mam blokosławiony zamiast błogosławiony, no i policja się o to troszeczkę przypruła i powiedziała, że muszę zmienić ten dowód. No także tutaj trochę ten urzędnik chyba jakoś tak, nie wiem, nie pospał dzisiaj w nocy zbyt dobrze i chyba mu się tak mieszały literki, bo dwa razy mi dowód źle wyrobił. Już nie zwróciłem drugim razem uwagi, no ale mniejsza. Także była kontrola policyjna, dowód i tak dalej. Żeśmy zbudowali... Co żeśmy zbudowali, Chris?
Magazyn, chodź, poprowadzę.
No to Chris oprowadzaj, słucham cię.
Tu mamy drzwi.
Tak, są drzwi.
Tu są schody na dół.
Są schody. Ile jest schodów?
Nie wiem. I tak właśnie wygląda magazyn.
No tak wygląda magazyn. Na shaderach wygląda w sumie jeszcze fajniej niż na tym.
Poważnie?
No, trochę ciemniej jest, ale są takie fajne kolorki, nie? Magazyn może nie jest jakiś bardzo bogaty i tak dalej, bo tu tak naprawdę są jakieś takie bardzo podstawowe surowce, typu właśnie są... Ściany są ze zwykłych brików, czyli z tej cegły, ale one naprawdę fajnie wyglądają. A i to jest dobry moment, żeby wam pokazać, jakiego ja resource packa używam. Ja używam Faithfula zwykłego 64 pack, coś tam takie tutaj sobie możecie zobaczyć. Generalnie to jest on w ogóle na inną wersję, ten Faithful, i jakbyście mogli zauważyć tutaj na przykład w craftingu już źle mi łapie w ogóle sloty do tego, nie? Na przykład to jest jedyna taka wada. Bo jest troszeczkę cały EQ jakby przesunięte i jak widzicie się troszeczkę to rozjeżdża, ale poza tym jest dobrze.
No.
No.
A tutaj będą ten, jak to szybko się nazywa, inne rzeczy, jakieś ten enchanty, nie enchanty.
Tak, tutaj będzie, to jest przejście, gdzie będzie jakby stoły do alchemii, będą jakby tam alchemiczne rzeczy, będą jeszcze enchanty, będą jeszcze jakieś tam może farmy podziemne i tak dalej, i tak dalej. To jeszcze sobie zobaczymy tam, jak będziemy rozbudowywać. Możliwe, że będzie jakieś tam zejście w dół.
Na dół?
No właśnie, zejście na dół może tam będzie, nie?
No i co? No i tak to wygląda. Nie jest jakiś trudny ten magazyn do zbudowania tak naprawdę, bo raczej taki podstawowy. Tu specjalnie żeśmy zrobili jakby dziury w tym, żeby było jeszcze miejsce na przykład na dostawienie skrzynek, ewentualnie tutaj jakieś oświetlenie w tym miejscu będzie. Tylko jeszcze nie wiem jakie.
Jeszcze myślimy.
Te takie, kurde, pałki świecące, jak one się nazywały, bo zapomniałem. Takie świecące, wiesz o co mi chodzi. Takie świecące pałki.
No, nie pamiętam jak się nazywają.
Fajnie by było tutaj to dać, nie? Tak jakby zrobić, wiesz, tutaj pyk, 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 pyk i tak przez cały magazyn, żeby one sobie szły. Myślę, że fajnie by to wyglądało. Eksperymentowaliśmy coś z tym dachem tutaj, znaczy z tym sufitem, żeby zrobić. Chcieliśmy zrobić na początku taką, możesz zaprezentować kawałek. Chcieliśmy zrobić taką szachownicę, mniej więcej, ale no ale wygląda to co najmniej dziwnie i wyglądało to troszeczkę tak, jakby nam się miał dach załamać na głowę, więc trzeba to poprawić teraz. Wyglądało to troszeczkę, jakby nam się miał sufit na głowę za tego zawalić, więc postanowiliśmy po prostu wygładzić zwykłym koblem. To Patryk tak doradził i w sumie nawet fajnie wygląda takie połączenie tego z resztą. Myślę, że całkiem fajnie wygląda magazyn, możecie pisać, oczywiście tutaj we frame'ach będą jeszcze itemki, ale to już poukładam sobie poza odcinkiem, bo to już troszeczkę za dużo tego wszystkiego by było. No i co? No i na dzisiejszy odcinek to właściwie tyle. Myślę, że mam nadzieję przynajmniej, że wam się podobało. W następnych odcinkach najprawdopodobniej też zajmiemy się jeszcze tymi farmami na dole i tak dalej. No i może zobaczymy ten Creeza dom, jak on sobie wybuduje pomiędzy tymi odcinkami jakoś, to tam będziemy patrzeć na tą działkę jego jeszcze. No i co? I w przyszłości może, kto wie, może jakąś firmę się założy na serwerze, albo się gdzieś zatrudni w jakiejś firmie u kogoś, nie wiem, no różne rzeczy mogą być, nie? No, trzeba będzie jeszcze jedną rzecz zrobić, wydaje mi się, że będę musiał zrobić jeszcze bezpośrednie wejście z domu do magazynu, jakąś drabinkę może na środku, albo gdzieś tam, no gdzieś tam po prostu zrobię, tak żeby, wiesz, żeby już...
To tutaj już może... Nie, czekaj, gdzie ten twój dom jest? No, to gdzieś tutaj. Tu.
Żeby po prostu nie musieć wychodzić na dwór, tylko od razu jakby na przykład tu pod schodami się zrobi wejście, albo gdzieś tam po prostu to już sobie gdzieś tam za odcinkiem rozplanuję. No i tu będzie trzeba to wszystko poogarniać. Także jeszcze raz dzięki ogólnie meble, no.
Meble, no. Pod kątem.
Dzięki ogólnie za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. No i co? I komentujcie, subskrybujcie, napiszcie komentarz, jak ktoś obejrzał do końca, napiszcie, co mają napisać. Daj jakiś szybki...
Ciastko.
Ciastko. Napiszcie ciastko, jak obejrzeliście do końca. Możecie napisać, czy fajny magazyn, no i co? I tam możecie też wbić do Creeza, ogólnie linka macie w opisie, jak chcecie. Więc dzięki za uwagę, trzymajcie się, no i co? No i papa, nie?
Dzięki, cześć.
No, siemano.